Dwa w prawo, raz, dwa, dwa w lewo, raz, dwa, dwa w prawo, raz, dwa.
Szymon? SMS-a odczytaj. Czy mamy jakieś ATM-y 350 jeszcze?
I teraz lewo, prawo, plecki, twarz.
Nie ma nic, a nic. Dobra, czekaj, ja tam przyjdę do ciebie.
Lewo, prawo, plecki, twarz. Dwa w lewo, dwa w prawo, dwa w lewo, dwa w prawo i lewo, prawo, plecki, twarz. Lewo, prawo, plecki, twarz. Super. I koniki na sucho. Dwa w lewo, raz, dwa, dwa w prawo, raz, dwa, dwa w lewo, raz, dwa, dwa w prawo, raz, dwa, dwa w lewo, raz, dwa, dwa w prawo, raz, dwa. Ostatni raz, dwa w lewo, raz, dwa, dwa w prawo, raz, dwa. I teraz jak konik robimy. Raz, dwa, kroczek w lewo, obrót w prawo i nóżką grzebiemy, kroczek w lewo, obrót w prawo i nóżką raz, dwa, kroczek w lewo, obrót w prawo i ostatni raz, raz, dwa, kroczek w lewo, obrót w prawo. Super. Czekamy jeszcze chwilkę. Przygrywka. I będziemy i dwa w lewo, dwa w prawo.
Dobra, masz tego siura, tą paletkę?
Dwa w lewo,
Który to kanał?
dwa w prawo. I uwaga, zygzak. Lewo, prawo, plecki, twarz.
Popukaj mi w ten mikrofon teraz.
Lewo, prawo, plecki, twarz. I dwa w lewo, dwa w prawo. Dwa w lewo, dwa w prawo.
Pukasz mi teraz w tego Bolka?
I zygzak. Lewo, prawo, plecki, twarz. Lewo, prawo, plecki, twarz.
Dobra, a możesz tą lutnię tam poprosić, żeby pograli?
I dwa w lewo, dwa w prawo.
Ja to od razu bym prosił, posłucham na słuchawkach.
I uwaga, lewo, prawo, plecki, twarz. Lewo, prawo, plecki, twarz. I dwa w lewo, dwa w prawo.
Mogę tą lutnię poprosić? O. Lutnię, lutnię na razie tylko.
I lewo, prawo, plecki, twarz.
Tak.
Lewo, prawo, plecki, twarz.
Ja sobie tylko to na słuchawkach przesłucham, jak to mniej więcej brzmi.
I dwa w lewo. Troszeczkę szybciej. Można klaskać. I lewo, prawo, plecki, twarz. Lewo, Prawo, plecki, twarz i zygzak. Lewo, prawo, plecki, twarz, lewo, prawo, plecki, twarz i
Więcej się trochę nie da? Minimalnie? Super, super.
zygzak, lewo, prawo, plecki, twarz.
Dobra, mamy to, tą kręcę. Teraz też skrzypce, tak? Kindle.
Troszeczkę szybciej.
Dobra, super. Dobra, to tak naprawdę co? Czekam, aż skończą i wtedy zrobimy całość, nie? Czy wy chcecie w ogóle na jakiekolwiek te instrumenty jakieś, powiedzmy, efekty, czy tak naturalnie? Totalnie naturalnie, okej, dobra.
Super. I dwa w lewo, dwa w prawo, dwa w lewo, dwa w prawo, dwa w lewo, dwa w prawo, dwa w lewo, dwa w prawo.
O, poproszę ten wokal.
I teraz jak koniki. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót.
Szymon, masz spięty ten wokal?
Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. I lewo, prawo. Lewo, prawo. Lewo, prawo. Lewo, prawo. I jak konik. Raz, dwa, kroczek, obrót. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. Nóżka, nóżka, kroczek, obrót. I lewo, prawo. Można machać rączkami, można klaskać. I jak konik. Raz, dwa.
Dobra, teraz śpiewaj ten wokal, tak? Który to jest krok, Szymon, też powiedz?
Jeszcze raz? Który blok? Który to jest blok, ten mikrofon wokalny? Słuchaj, mikrofony, ja ci mówiłem, że robimy na samym końcu.
Zapytam się Marcina, czy zagrają nam tego króla od razu, czy są gotowi, czy będziemy czekać?
Tak.
To jest największe chyba wzięcie na naszej reklamie.
Dobra, to teraz zapraszam do Morwana. Ogarnę też do wokalu, o muzykę i tak dalej. O, tak, całkiem wychodzi.
Raz, dwa.
Tak, entry, dwój, dobra, super, patrzcie. Tak, świetne, okej.
O, Michał, dawaj, prawie jest.
Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Dźwięk w monitorach? Dobra, a kto chce słuchać? No, w międzyczasie to sobie zostawię, żeby sobie pokazał. Ja mam telewizję.
Idzie wam fenomenalnie. No i pięknie.
Wielkie brawa dla was, ale pamiętajcie, to nie jest koniec.